A kuku. Dzień dobry, witam was w kolejnym dniu i rozpoczynamy kolejne przygoda. Tutaj o, możecie zobaczyć pierwszy komar. No już nie pierwszy, ale już dziady latają w środku. Także wstajemy, karmimy pieski, lecimy do jakiegoś sklepu i ruszamy z kolejnym dniem pełnym przygód. A, proszę bardzo, internet tak popyla. Film się wrzuca już od jakiejś godziny, mamy trzynaście procent. Także na bogato. Trzeba ogarnąć ten nieporządek <laughs> po wczorajszym live'ie. Oj, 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 Dante się tam denerwuje. No i co? Ogarniamy się i działamy. Czy załoga gotowa?
Tak jest, kapitanie.
No i to rozumiem. Danteusz też gotowy? No ba. W końcu załogant. No to palimy sprzęta i ruszamy do miejscowości zwanej Siemiany. No i moi drodzy, znajdujemy się na kąpielisku miejskim niestrzeżonym w miejscowości Siemiany. Tu pan próbuje pływać na desce, a my ruszamy coś kupić do jedzenia, no i coś zjeść najlepiej. No i moi drodzy, znajdujemy się przed restauracją Skarpa, do której Jagódka mnie postanowiła zaprosić. I za chwileczkę pokażę wam, co prawda podłożę inną muzykę, bo tam gra muzyka z radia i sami rozumiecie prawa autorskie, ale e, pokażę wam, dlaczego warto odwiedzić to miejsce. Przede wszystkim raz, że tutaj macie kuchnię zarówno polską, jak i gruzińską i polecam wam oba te, e, te tematyczne e, kwestie. A dwa, no to widoczek, który za chwileczkę zobaczycie, jaki prezentuje ta restauracja.
Że po obiadku i pierwszej burzy, <laughs> słuchajcie, wróciliśmy do łódki, odcinek dalej się wrzuca. Jaga bohaterka biegła, żeby zamknąć łódkę, bo ja nie miałem już rzeczy na przebranie. Eee, no i co? Teraz jeszcze mały... O, słyszycie? Jak grzmi. Spróbujemy to przeczekać, a potem ruszamy gdzieś dalej. A po burzy, a właściwie drzemce przed, w trakcie burzy, dopadła decyzja, że kierujemy się w stronę Iławy. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy spadamy już do domu, czy raczej jeszcze gdzieś przycumujemy sobie na noc. No generalnie wiecie, wszystko jest mokre. Eee, I to nawet nie jest jakiś wielki problem, tylko że no gdzie nie staniemy, to nawet nie ma sensu, bo co, wyjdziemy, wszystko jest mokre, psy przelecą się, zaraz wszystko w środku będzie uwalone. I to jest taki troszeczkę minus deszczów e, na łódce. No ale zobaczymy jeszcze, może coś się fajnego przydarzy, gdzieś staniemy jednak i zostaniemy na dłużej. E, na ten moment ja idę odcumowywać łódź i startujemy z tych Siemian, bo zostaliśmy w Siemianach przez ten deszcz, burzę i grad, który mogliście przed chwileczką urywek zobaczyć. No a tymczasem startujemy. Zobaczcie po tej burzy, jakie puściuteńkie jeziorko. Zobaczymy, może gdzieś jednak staniemy. Może znowu Zatoka Widłonki będzie jakaś fajna miejscówka pusta. Płyniemy, zobaczymy. Tymczasem Jaga odplątuje, a właściwie fachowo odsumowywuje nas i startujemy.
No i słuchajcie, łódka już przycumowana. Schodzimy na ląd. Hop. A miejscówka wygląda w ten sposób. Tu przygotowany sprzęt do grillowania, nawet do robienia rybek. Miejsce właśnie na ognisko. A pójdziemy wyżej i pokażę wam ciekawą rzecz. Już ją mogliście kiedyś widzieć na moim kanale. No Borys właśnie tak. E, bajka o żuczku. No i mamy takie przygotowane saperki. Wiecie po co, nie muszę wam tego tłumaczyć. No i sama miejscówka wygląda w ten sposób, także no jest tak bajkowo bym powiedział. I tu zostajemy. A korzystając z okazji słoneczka, rozłożymy tutaj ładnie panel i zobaczymy jak, nie gniewajcie się za ten syf, tu po burzy, jak słoneczko będzie nam ładowało stację ALLPOWERS, bo zostało tam pięćdziesiąt jeden procent, więc warto byłoby zadbać o to, a co by nam tego prądu nie zabrakło. Zasięgu nie ma, także live'a nie będzie. Przepraszam tych, którzy ewentualnie czekali na live'a. Panel rozłożony i zobaczymy, jakie będą osiągi. Dopiero podłączyliśmy, już w tym momencie jest osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt siedem watów. Przypuszczam, że gdybyśmy bardziej kąt złapali, no i te rurki by nie zasłaniały, to byłoby dużo lepiej. Ale fizycznie za bardzo nie jest to możliwe, bo wiecie, psy i w ogóle. No i szkoda ryzyka, żeby przypadkiem on gdzieś tutaj nam się nie wkąpał, ale coś pokombinuję jeszcze. No i cyk, wykorzystałem nóżki, zablokowałem właśnie tam o, o rurki. I już mamy, słuchajcie, sto dwadzieścia osiem watów. Także git, niech tak się ładuje. Akurat jesteśmy w miejscu, gdzie słońce będzie do samego końca. Także finał odcinka to pewnie będzie jakiś fajny timelapse zachodu słońca. No ale gdzie nam do finału, trzeba iść ogarnąć teraz drewno na ognisko i powoli przygotowywać się do rozpalania. No i tak jak widzicie, około stu dziesięciu, stu ośmiu teraz zaczęło spadać. Także chyba chmura jakaś wchodzi nam <laughs> na teren słońca. No i faktycznie chmura zasłoniła słoneczko. I od razu ze stu dwudziestu spadło na dwadzieścia sześć. Także tak to mniej więcej wygląda. No i dziabach, słuchajcie. Zobaczcie, jaki ognicho stary zrobił. Tak to można, co nie? Także za chwileczkę wjedzie kiełbaska. Tutaj zobaczcie, było pięknie słonecznie przed chwileczką, jak wam pokazywałem. A tak wygląda, jakby się zbierało na jeszcze jakąś burzę. Że kto wie, kto wie, jakie nas jeszcze dzisiaj wrażenia spotkają. Tak czy siak jest pięknie. Dziękujemy też tym, którzy przygotowali dla nas drzewo. Myślę, że nie myśleli o nas, ale o podobnych do nas. <laughs> Więc i tak wielkie, wielkie dzięki. Eee, no i co? Ja muszę dołożyć. To się tu moje paticzki wypalają. Jeszcze miałem odłożonych kilka takich cienkich.
Okej. Okej. Dorzucimy tutaj. Super. Fajnie. Fajnie, fajnie. A za chwileczkę wlecą grubsze. No to nici z testu panelu ALLPOWERS, także ja już się przygotowywuję do grilla razem z Jagą. Jaga oszczy patyka. No, no i będziemy jedli. Wiatr pięknie ze mną współpracuje, także nie ma problemu. Borys też wspomaga mnie w rozczłonkowywaniu drewna. Jaga przygotowuje kiełbaskę i za chwileczkę smażymy. No i tak to jest. Płonie ognisko w lesie. La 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 la. A Jagoda przygotowywuje stół i miejsce do posiłku. Chmury się schodzą, także może coś popada. Bory demontuje kolejnego patyka. I proszę bardzo, ogniskowy grill. A tu proszę, płynie super Jaga. <laughs> No i kiełbaski moim patentem się troszeczkę przypiekły, ale to dobrze. No i tak wygląda nasza kuchnia przed posiłkiem. Tu przez okno znowu widać, jak płynie super Jaga. <laughs>
Najlepszy jacht ever.
My wam dziękujemy za życzenia smacznego. Na pewno będzie smaczne. I pozdrawiamy. No, a tak jakbyście byli ciekawi, tak wygląda jedzenie z Borysem. Nie zawsze, ale jak papuga, nie? Ktoś mówi, że potrzebuje papugę mieć na łódce, to ja mam Borysa na ramieniu. Moi drodzy, bardzo, bardzo, ale to bardzo chciałbym wam podziękować, iż w tym wyjątkowym momencie podczas jedzenia przeze mnie kiełbasy z grilla wybiła, słuchajcie, liczba pięć tysięcy subskrybentów. Czajcie to? pięć tysięcy. Ja wam serdecznie jeszcze raz dziękuję. Kanał został podwojony w dwa dni. No nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem, Jaga sama mogłaby wam powiedzieć, co ona tutaj ma ze mną i z tym telefonem i ciągłym sprawdzaniem, sprawdzaniem, sprawdzaniem. No ale to dlatego, że tak bardzo zależy mi na rozwoju tego kanału. No jeszcze raz, po prostu bardzo, bardzo wam wszystkim dziękuję i każdemu z osobna. pięć tysięcy siedemnaście subskrybentów Łukasz ma la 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 la. No nie mogę wyjść z podziwu, po prostu cieszę się jak małe dziecko. Także jeszcze raz wam bardzo wszystkim dziękuję. A po jedzonku, kochani, czas trochę rozprostować kości, zażyć pięknego widoku. Nie wiem, czy zobaczycie, ale kaczuchy nas odwiedziły, tam dalej w krzaczkach są. No a towarzystwo o, bawi się.
Proszę bardzo, zobacz, co oni, zobaczcie, co oni robią. Nie daj się, Borys, bo ci chcą, oboje chcą cię okraść. Ty jesteś sprytniejszy od nich dwóch. I ciaba. Pięknie. Pięknie, nie oddawaj, Borys. Nie pozwól sobie. No, i tak wyglądają właśnie siłowania się z Borysem. <laughs> Jakbyście byli ciekawi. A teraz za sprawą nowej karmy i nowych różnych zabawek, to dziad będzie jeszcze silniejszy. Nawet jeszcze nie wie o tym. Nie mówmy mu. A? Jednak mu zabrali.
Siad. Siadaj.
Ledwo zdążyłem z kamerą za nim. No, także my rozprostowujemy kości i pewnie powoli będziemy zbliżali się do końca odcinka. O, tak będziecie mnie lepiej widzieli. Pięknie tu. No i moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za udział w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, zostawcie co potrzeba. No i widzimy się najprawdopodobniej jutro. No i widzimy się wieczorem na live'ie, dla tych, którzy już obejrzą. Jagódka wam macha. <laughs> Także trzymajcie się i wspólnie dziękujemy wam. No i przede wszystkim jeszcze raz chciałbym wam podziękować za zaufanie, za te pięć tysięcy subskrybentów, za, za wsparcie, za, za te wszystkie miłe słowa, bo naprawdę wiele dla mnie znaczą i dziękuję wam pięknie. Trzymajcie się, miłego dnia, pozdrówcie bliskich. Cześć!